Pokażę Wam mój sposób, jak ładnie zrobić połysk na tego typu błyszczących miejscach, jak bateria, jakiś tam przycisk. Ogólnie można wybłyszczyć <laughs> i zabezpieczyć wiele powierzchni. Jeszcze jedna zaleta jest tego sposobu, w zasadzie tego produktu, to ta, że zostawia on taką podwłokę hydrofobową, tak to się chyba nazywa, czyli woda już tak bardzo się nie zostaje na takich powierzchniach. Brud także jest dużo łatwiejszy do wyczyszczenia. A co to jest za sposób? Zastosowanie samochodowego wosku syntetycznego. To jest jakiś taki opisany Quick Detailer firmy Moje Auto. Oczywiście wiele firm ma takie coś, to nie jest żaden sponsorowany odcinek. Wiele firm ma w swojej, tak jakby w swojej ofercie podobne produkty. Można także użyć prawdziwą ceramikę, którą się stosuje na samochód, która starczy na wiele miesięcy, ale to jest naprawdę wyśmienite. Ja tego używam oczywiście do nabłyszczania samochodu i zabezpieczania. Bardzo długo się to utrzymuje na samochodzie, krople tak naprawdę zostają w miejscu, ponowne później mycie jest bardzo ułatwione. No i tak wpadłem na pomysł może, żeby nabłyszczać takie rzeczy, no i oczywiście też zabezpieczać. W domu to robię cały czas, tutaj wiadomo, to są nowe baterie, no to one same siebie są piękne i błyszczące, ale warto je co jakiś czas po prostu po przemyciu zabezpieczyć. Kamień się także na tym nie osadza. To też jest tego zaleta i plus. Czyli mamy taki psiukacz, to jest bardzo szybkie w pracy. O, chyba mam zamknięty, muszę sobie otworzyć. On. Proszę bardzo, psiukamy. Na chwilkę można to zostawić. Oczywiście polecam sobie przeczytać instrukcję. Pryskać równą powierzchnię w odległości 20 cm. Rozprowadzić produkt za pomocą ścierki mikrofibry, a następnie osuszyć powierzchnię pojazdu. Tu jest, używając suchej ściereczki. No jak pojazd i wszelkie jego części można tym robić, plastiki i te inne. Także to nic nie przeszkadza, żeby sobie nanieść taką powłokę w domu na niektóre rzeczy, żeby, mówię, zabezpieczyć. No i zobaczcie, samym tym, zaraz zobaczycie, jak to będzie. Po prostu efekt jest niesamowity. Na samochodzie już jest efekt, kurna, super. O.
Proszę bardzo. Błyszczy się po prostu, jakby dopiero wyjął z pudełka. No aczkolwiek tak jak mówię, no to są nówki bateria, no ale już tutaj było użytkowane i widać palce, została woda. No i tym sposobem sobie możemy. Powinienem użyć drugiej suchej ściereczki, bo tutaj mam jeszcze, ale tak jedną ręką na potrzeby filmu. Spróbujcie sobie, naprawdę jest mega, mega efekt. Można tym lustra, szyby, no ja mówię, w samochodzie wszystko tym lecę. Po umyciu o, jest miodzio. No i najważniejsza ta zaleta, po którą ja zauważyłem stosując to w domu, u siebie na bateriach, to jest ta, że jeżeli już jakiś kamień się osadza, to jest on po prostu bardzo łatwo usuwalny i każde kolejne mycie, wiadomo, to jest do iluś zmyć, on się tak będzie utrzymywał, tam gdzieś słyszałem, że do 2 miesięcy, do iluś myć tak się będzie utrzymywał, no ale jak ktoś sprząta sobie w domu, można sobie psiknąć, jak widać to nie jest żadna filozofia. Mamy przycisk, rozprowadzić. No, znaczy moment wysycha. Super sprawa, naprawdę. Macie czyściutko, żadnych śladów nawet nie zostawia, tak jak nieraz po myciu jakąś ściereczką czy szmatką. No mówię, tu powinienem wziąć drugą szmatkę, bo tu mam jeszcze gdzieniegdzie namoczoną i można się przyglądać. Jest rewelacja. Później już woda się tak nie utrzymuje. Jest ta powłoka, która powoduje, że ten kamień nie przylega tak do powierzchni. Miodu. Ja akurat tego używam. Używałem też K2, a już górna półka na pewno będzie jak użycie jakiejś porządnej ceramiki do samochodu. No to wtedy to już w ogóle luksusy. Polecam.